Czujesz to?
Chłód. Hera, biegnij! Osłaniamy cię!
Kanan, uważaj!
Naprawdę uwierzyłeś swojemu mistrzowi, że jesteś w stanie zostać Jedi?
Wiesz, co zwykle robię w beznadziejnych sytuacjach?
Ta, <laughs> wysadzasz wszystko w powietrze.
Celuj w nogi!
Teraz!
Co w takim razie go zabije?
Nie my. Biegnij!
Teraz to!
Szybciej, szybciej!
Panie, zlecę naszym żołnierzom, aby ruszyli w pościg.
Nie ma potrzeby, komandorze. Rebelianci jeszcze nie zawładną tą planetą.
Zeb, upewnij się, że nas nie śledzą.
Nie ma sprawy.
Wszystko dobrze?
Wyliży się.
Kanan, co to było? Kolejny inkwizytor?
Nie. Coś gorszego.
Co?
Lord Sithów. Pradawny przeciwnik Jedi.
Jak mamy z nim walczyć?
Walczyć z nim? Ezra! Ledwo uszliśmy z życiem.
A więc tak. Zrobię 4 orbity, abyśmy mogli odlecieć.
Hera nie! On ma armię niszczycieli czekającą, aż tylko się wychylimy.
A ten rzek jest wolny i nie ma żadnych barier ani broni. A dla odmiany sami się przyszmaglujemy z Lothanu.
To nie jest taki zły pomysł.
Co masz na myśli?
Uważam, że znam pewną osobę, która będzie w stanie to zrobić.
Tylko nie on.
Panie, skan terenu wykazał, że skradziony statek nie próbował opuścić systemu.
Strach przyparł ich do ziemi. Mamy tu obóz uchodźców, który był wcześniej wykorzystywany przez rebelię.
Tak, miasto Tarkina, tak zwane. Spodziewa się pan, że to tam się ukrywają?
Nie, ale chcę, by się spalił. Współczucie jest słabością rebelii, którą wykorzystamy.
Tak, mój lordzie.